Spodek Tajemnic, witamy w kolejnym nowym odcinku naszego podcastu. Marcin Obłoza.
Michał Adamowicz.
Witamy wszystkich słuchaczy z Polski, z Wielkiej Brytanii, z Niemiec, z Kanady, Grecji, Stanów Zjednoczonych,
No, sprawdził sobie, to teraz wie, skąd są słuchacze.
Szwajcarii, Norwegii, Australii i Irlandii. Wszystkich z Was witamy. No takie docierają tutaj do nas informacje, że nie tylko mieszkańcy Polski słuchają nasz podcast.
Oczywiście.
Podejrzewam, że to są jakieś małe procenty osób, które dotarły do naszego podcastu jednak z zagranicy. No i pewnie jesteście Państwo również Polakami, tylko mieszkacie w innych krajach. Natomiast faktycznie bardzo to nas cieszy.
Tak jest.
Michał, dzisiaj przygotowaliśmy dość nietypowy temat, ponownie związany z Davidem Gilmourem, ale tym razem nie porozmawiamy o muzyce Gilmoura, a o jego sprzęcie, a konkretnie gitarach.
No właśnie, w 2019 roku wpadł na YouTube'a taki filmik któregoś dnia, gdzie się okazało, że nasz David sprzedaje wszystkie swoje, tak się wtedy nam wydawało, ale przynajmniej większość swoich gitar na aukcji charytatywnej.
Ponad 120.
Ponad 120 gitar. Na niektórych padł strach blady, bo myśleliśmy, albo niektórzy myśleli, że to koniec jego kariery po prostu. Pojawiły się różne spekulacje, no ale potem okazało się, że to jest ta aukcja charytatywna, no i im bliżej terminu, tym więcej było jasne. Gitary były przed aukcją, z tego co wiem, wystawione w Christie's w Londynie na wystawie, także to też był bardzo ciekawy aspekt. I z tym związane jest też bardzo ciekawe wydawnictwo, to już takie kolekcjonerskie bardziej, katalog tych wszystkich gitar, dzięki czemu możemy wiedzieć, których gitar się David pozbył.
No właśnie, mamy te katalogi przed sobą i postanowiliśmy, że opowiemy historię Davida Gilmoura właśnie za pośrednictwem historii tych gitar. Ich było mnóstwo, ponad 120 Gilmour wystawił na licytację, a i tak wiemy, że to nie wszystkie. Natomiast dzisiaj opowiemy o tych najważniejszych, ale również o tych, o których nigdy nie słyszeliśmy jako fani Pink Floyd wcześniej i dzięki właśnie temu katalogowi mogliśmy odkryć na przykład nietypowe modele, które zastąpiły w sesjach nagraniowych te najbardziej znane i których partie słyszymy w najbardziej znanych utworach Pink Floyd. Michał, zdaje się, że miałeś przyjemność i okazję być w Londynie na wystawie.
Tak, w ogóle tak się zdaje zdecydowanie i to było tak, że właściwie to myśmy tam pojechali zupełnie nie wiedząc o tym, że wtedy będzie ta wystawa. To był koncert Toma Rosenthala i koncert był swoją drogą w dosyć takim, no może nie Pink Floydowym, ale miejscu, które jest w jakiś sposób związane z muzykami Pink Floyd, bo to było Union Chapel. To był kiedyś kościół w ogóle, a potem stało się to miejscem świeckich wydarzeń I wystąpił tam, wiem, że w 2009 roku gościnnie z zespołem Amadou and Mariam David Gilmour właśnie, a z 2000, nie wiem, w zeszłym roku chyba, albo 2 lata temu, już nie wiem, zespół Lucius i Roger Waters zaśpiewał Mother tam, <laughs> czyli w sumie takie miejsce.
Bardzo Pink Floydowe.
No tak, no bardzo może nie, ale oni tam na pewno swoje stopy postawili. No i pojechaliśmy na ten koncert Toma Rosenthala, a potem zobaczyłem, że jest ta wystawa i ostatniego dnia wystawy był pierwszy dzień naszego pobytu w Londynie. W związku z czym udało się tam być. Wstęp, z tego co pamiętam, był darmowy w ogóle, więc można było sobie wejść i zobaczyć i przeżycie na pewno było fantastyczne. No jakieś tam zdjęć narobiłem wtedy na pewno, a nawet może sobie wrócę do tych zdjęć, bo gdzieś tu wrzuciłem. To też sobie coś przypomnę. Oczywiście wszystko się kręciło wokół najbardziej słynnej gitary, czyli Black Strata, o którym chyba trzeba powiedzieć w ogóle cokolwiek. No to Black Strat i to, że David się z nim rozstaje po tylu latach na scenie, to był właściwie szok. No i też ta gitara zajmowała centralne miejsce w całej wystawie i to ją widziało się jako pierwszą, a potem dopiero można było podziwiać te pozostałe co dziwniejsze gitary. No nie wiem, czy ty masz jakieś swoje to? <laughs> Ja teraz właśnie znalazłem zdjęcie takiego strasznego dziwactwa. Mogę ci to wysłać i spróbujemy to znaleźć w katalogu. Było tam trochę niecodziennych instrumentów, musisz się zgodzić chyba.
No faktycznie, nie miałem okazji być na wystawie, natomiast ten katalog pokazuje też wszystkie modele po kolei. No i tych gitar jest mnóstwo. Oczywiście dużo Stratów, dużo Telecasterów, dużo Gibsonów, czyli tych gitar, które Gilmour używał najczęściej. Natomiast jest też dużo takich ciężkich przypadków, <laughs> powiedziałbym, dziwnych modeli najróżniejszych, w najdziwniejszych kształtach z lat 80., z lat 70.
Tak.
Gitara, która była tak naprawdę gitarowymi organami chociażby Voxa, albo jakieś dziwne instrumenty folkowe.
No.
No, szczerze mówiąc, ten katalog otwiera przed wszystkimi fanami szeroko oczy, no bo widzimy pełną kolekcję, widzimy taki sprzęt, z którym Gilmoura nigdy byśmy nie skojarzyli, bo jednak na scenie zawsze Gilmour, zauważmy, wybierał ten sprzęt, który był raczej nieefektowny, raczej spokojny, jeżeli chodzi o wygląd. Nie mówimy o brzmieniu, ale jednak jeśli chodzi o wygląd tych instrumentów, to one nie miały robić efektu, czy nie miały robić show, a miały po prostu dobrze służyć.
No to prawda, ale to też pokazuje, że to jest muzyk, który się nie interesuje tylko swoim takim standardowym brzmieniem, tylko szuka jakichś brzmień, szuka, eksperymentuje. No i ponieważ miał warunki do tego, żeby sobie kolekcjonować różne instrumenty, to zbierał takie przeróżne instrumenty i ta gitara Vox, która ma imitować organy, czy jakiś taki właśnie instrument, którego szukam <laughs> cały czas teraz. To nawet nie jest gitara, to jest taki instrument, no ma drewniane takie bardzo małe pudło rezonansowe i bardzo długi, gruby gryf z wieloma śrubkami. Widziałem takie coś, przyznam, po raz pierwszy wtedy.
No było mnóstwo przedziwnych rzeczy. Nawet to nie wszystko były gitary, było jakieś banjo też, no były gitary basowe oczywiście, gitary dobro, które można bardziej nawet kojarzyć z Markiem Knopflerem czy z muzyką country, czego też bym się nie spodziewał.
No właśnie. Mhm.
Była słynna Ovation akustyczna gitara, na której powstało Comfortably Numb oczywiście. To też pamiętam, zwróciłem uwagę na to. No nie wiem, czy ty znalazłeś jakieś takie ulubione dziwactwa, których się by nikt nie spodziewał?
Wiesz co, jeżeli chodzi o dziwactwa, ciekawostką jest Rickenbacker, czyli w ogóle marka gitar, po której Gilmour nie sięgał na koncertach. Nigdy chyba nie widzieliśmy Gilmoura z Rickenbackerem. To bardziej Guy Pratt basowego Rickenbackera używał na trasach.
No tak, tak.
Natomiast Gilmour miał takiego z 73 roku, który ponoć według Phila Taylora był na sesjach Wish You Were Here nawet. Natomiast oczywiście nie był używany. Z dziwactw myślę, że można byłoby też przypomnieć tą śmieszną gitarę bez główki, taką kanciastą, małą.
Tak.
To była gitara Steinbergera i ona była w latach 80. bardzo mocno przez Gilmoura eksploatowana i na niej zostało nagrane między innymi właśnie intro do Sorrow, to takie potężne w jakiejś hali sportowej z takim bardzo dużym pogłosem. I ponoć to była bardzo popularna gitara w rękach Gilmoura w trakcie sesji do A Momentary Lapse of Reason. Natomiast tak patrząc przekrojowo na ten cały sprzęt, to wydaje mi się, że lata właśnie 80. były najdziwniejsze. Tam wtedy w kolekcji Gilmoura pojawiały się przedziwne kolory Stratocasterów, nawet różowy.
Widzę różowy Stratocaster, tak. Właśnie to jest fajne też w tym katalogu, trudno jest to chyba znaleźć, ja nie wiem, czy w ogóle gdzieś w internecie te informacje są, ale tak jak i przy wystawie, tak w tym katalogu, każda gitara ma swoją historię opisaną i można zobaczyć, czy ona była większość tych gitar jest napisana jako home use, czyli po prostu na użytek domowy albo w studio, ale zdarzają się takie smaczki, no, że właśnie okazuje się, że jakiś dziwny instrument, który kompletnie nie przyszedłby nam do głowy, był używany na płycie, którą na przykład znamy i słuchamy i lubimy.
Mhm.
Ja pamiętam z tej wystawy, no oczywiście największe wrażenie na mnie zrobiły te gitary, które pamiętałem z jakichś koncertów, czy z jakichś DVD, no Black Strat to oczywiście, Black Strata to nawet obaj jeszcze widzieliśmy w akcji. Natomiast pamiętam, że duże wrażenie na mnie zrobiło, jak stanąłem przed Red Stratem, czyli tym czerwonym Stratocasterem, który był używany, no najbardziej go zapamiętałem w ogóle z trasy z 94 roku, nie to żebym był tam tylko <laughs> z DVD Pulsu i tak dalej. I on był chyba też używany wcześniej na poprzedniej trasie, z tego co wiem, i w Shine On You Crazy Diamond był używany też na trasie On an Island solowej.
Tak. Mhm.
W pierwszych koncertach trasy też w innych utworach, typu Pocket Full of Stones chyba i The Blue nawet.
Tak, tak.
No i tutaj do jednej wstydliwej rzeczy muszę się przyznać, ponieważ nie można było dotykać gitary, ja dotknąłem jednej gitary i to Postanowiłem z taką rzecz nielegalną uskutecznić i to jest gitara. Ja doskonale pamiętam, teraz nie wiem, jak ona się nazywa, ale pamiętam, że to jest gitara, na której David grał High Hopes na DVD Live in Concert, <laughs> także dotknąłem tej gitary.
A, <laughs> to jakaś klasyczna, Gibsona pewnie.
To jest gitara klasyczna, tak, to jest, no, przeczytam, co tu jest napisane, nie do końca rozumiem, ale to jest napisane Jose Ma Villaplana Muro del Alcoy. Brzmi to tak trochę po hiszpańsku, powiedzmy. No jest to gitara elektroakustyczna.
Trzeba się z tym zgodzić. <laughs>
Tak, <laughs> trzeba się, nie ma wyjścia. Jest to gitara elektroklasyczna, można by powiedzieć w ten sposób.
Mhm.
Super to było doświadczenie, to znaczy naprawdę różne rzeczy by można było zrobić z wystawą instrumentów muzyka rockowego, no bo tak chyba Davida trzeba tu zaklasyfikować, a naprawdę była taka uroczysta atmosfera, to wszystko wisiało na czarnych ścianach, na każdą gitarę była skierowana lampa, był mały opis z historią tego instrumentu, podróż w czasie i podróż przez no zupełnie takie nieznane aspekty twórczości artysty, którego wydaje się, że się zna dobrze, także to było naprawdę super doświadczenie. No i ja też ze swojej takiej przyrodniczej, ze względu na moje zainteresowania strony, muszę też no pochwalić w ogóle cel, na jaki to zostało przekazane na Client Earth, czyli no, na prawników, którzy tam działają w celu, no powiedzmy, walki z kryzysem klimatycznym, także tutaj też jest mi to bliskie.
Widziałeś też legendarnego Strata z numerem seryjnym 0001, czyli to jest ten blond Strat ze złotym pickguardem, ze złotymi elementami tymi metalowymi.
Mhm.
To też jeden z, może nie najrzadszych, ale jeden z najcenniejszych okazów w kolekcji Gilmoura, do tego stopnia, że przecież on nie brał tej gitary na trasy. Ona była w studio przy okazji nagrywania pierwszej solowej płyty Gilmoura, później Another Brick in the Wall. No i ostatnim takim publicznym wystąpieniem Gilmoura z tą gitarą to był koncert w 2004 roku przy okazji koncertu Fendera.
Tak, i rzeczywiście David zagrał w 2004 roku Coming Back to Life, Marooned i tyle chyba. Na tym koncercie właśnie Fendera, 50-leciu.
Tak, bo jeden utwór był na czerwonym Stracie grany.
Tak, na Czerwonym Stracie, o którym...
Właśnie chyba Sorrow.
Tak, Sorrow było na Czerwonym Stracie. No na pewno widziałem, bo właśnie przeglądam swoje zdjęcia z wizyty na wystawie i mam jedno ze zdjęć, to właśnie jest ten Strat. I jeszcze zrobiłem zdjęcie, to widzę Gibson Les Paul z 1955 roku, Gold Top oczywiście, i to jest gitara właśnie solowa, Another Brick in the Wall.
To jest też ciekawe, Michał, bo tak patrząc tutaj przekrojowo na ten katalog, widzimy dużo gitar, które tak naprawdę były kopiami tych oryginałów, bo na przykład ten złoty Strat miał swoją kopię, którą w 2013 roku niejaki Fred Stewart zrobił dla Davida Gilmoura, ale też chociażby oprócz tego Black Strata oryginalnego z 1969 roku na aukcję trafiło bodajże 5 innych Stratocasterów, to były te repliki stworzone przez Fendera.
I Gilmour też na nich grał, brał je w trasy jako gitary zapasowe.
Tak, ja w ogóle nabrałem podejrzeń, jak się dowiedziałem o tym, czy to, co ja widziałem na koncertach, to czy to naprawdę był Black Strat, ten taki legendarny gitara kupiona w 70 chyba pierwszym roku i używana na wszystkich tych najbardziej legendarnych albumach i potem na trasach, czy to była replika. I ponieważ tam kilka dni przed, no dobre pytanie, ja mam dwa sposoby, starałem się to sprawdzić.
Ha, dobre pytanie.
Po pierwsze porozmawiałem z człowiekiem, który był tam no, jakimś tam gospodarzem tej wystawy, nie wiem jak.
Kurator.
Tak, dokładnie, no był taki gość i on kilka dni przed tym, jak ja tam byłem, to wpadł na YouTube'a filmik z oprowadzania po tej wystawie i on opowiadał o tych gitarach, więc się spytałem go, czy on wie, czy David używał replik na swojej ostatniej trasie Rattle That Lock i on powiedział, że nic o tym nie wie, żeby tak było, więc w związku z tym możemy chyba wnioskować, że używał oryginalnego Stratocastera czarnego.
Mhm.
A druga rzecz jest taka, że na pewno nie było tych replik jeszcze w 2006 roku na On an Island na trasie.
No tak.
I wtedy, jak się obejrzy dokładnie DVD Remember That Night albo Gdańsk, to widać ponad gryfem trochę, niedaleko miejsca, gdzie jest zaczepiony pasek, jest taka bruzda, taka rysa. I ta rysa, jak obejrzałem Wrocław, no bo Wrocław był sfilmowany profesjonalnie, to ta rysa też tam jest, tylko zamalowana, w związku z czym we Wrocławiu na pewno był Black Strat, <laughs> tyle mogę powiedzieć.
Mhm. Ale wiesz, tak jak wspomniałeś, bo Fender później zaczął produkować repliki tych gitar w 2008 roku i to też jest powiedziane tam, napisane w katalogu, że właśnie te pierwsze kopie najpierw trafiały do Gilmoura po to, żeby on ocenił brzmienie, jakość wykonania, czy one są zbliżone właśnie do jego czarnego Strata.
No. Mhm.
To też ciekawe, bo przecież Fender później produkował też taką wersję, która była już z tymi wszystkimi rysami, ubytkami w lakierze, czyli dokładnie taką wersję, która miała jakby odzwierciedlać już aktualny stan Black Strata.
Mhm. Tak. Wiem, ale to ja tej rysy, o której mówię, nie widziałem na tych replikach, <laughs> tak, także będę uparty tutaj przy swoim zdaniu.
Słabe te repliki były.
No dokładnie, rysy nie zrobili, no proszę cię, no.
<laughs>
Ale takie obtarcie po prawej stronie, właśnie tam, gdzie mniej więcej łokieć jest, czy tam przedramię, to takie obtarcie jest rzeczywiście w tych replikach takie zaimitowane i bardzo wiernie zrobione, także to jest ciekawe. I ja słyszałem jakiś wywiad z Davidem, w którym on mówił, że te repliki brzmią równie dobrze jak oryginał. O czym świadczy i chyba mi się wydaje, że na którymś występie, gdzie tak, w 2020 roku, kiedy był koncert z muzykami Fleetwood Mac chyba, i to nie wiem, czy to nie był jakiś koncert poświęcony Peterowi Greenowi, to David tam zagrał dwa utwory, Albatross i Oh Well, i Oh Well było grane chyba no najwyraźniej na replice Black Strata, no bo wyglądało dokładnie jak Black Strat.
Mhm. Tak, tak. Tak, faktycznie. Jeszcze jedna rzecz, która gdzieś tam się nasuwa, przeglądając ten katalog, to fakt, że te gitary, które miał Gilmour i z których korzystał czy w studiu, czy w domu, one też później trafiały w ręce innych muzyków związanych z Pink Floyd. Przykładowo, mieliśmy takiego akustycznego Takamina, który na trasie A Momentary Lapse of Reason był wykorzystywany przez Gilmoura do Wish You Were Here. A na przykład w 2016 roku był pożyczony Chesterowi Kamenowi, który grał na nim Faces of Stone. Kolejnym przykładem jest chociażby czarna gitara Fender Stratocaster, ale z białym pickguardem, która miała być od 84 roku w kolekcji Gilmoura, natomiast była używana z kolei przez Tima Renwicka w 94, przez Phila Manzanere na trasie On an Island w 2006, a przez Johna Carina z kolei w 2015 roku.
A, mhm. Uuu.
Także to też jest pewien system.
No proszę.
To pokazuje, że Phil Taylor, który jest technicznym Gilmoura, dbał już o stan tych gitar, robił wszystko, żeby były zdolne, zdatne do gry w każdym momencie. To był ten czynnik, przez co faktycznie muzycy związani z Gilmourem korzystali z jego gitar, że one były na bieżąco konserwowane właśnie przez technicznego.
No i żyły, tak, cały czas, tak.
One żyły, dokładnie.
To prawda. A też mi się wydaje, że ta gitara Ovation, na której powstał Comfortably Numb, też była, w ogóle chyba każda wersja, każde wykonanie Comfortably Numb, w którym Gilmour maczał palce, miało też udział tej gitary i mi się wydaje, że, chociaż to mogę się mylić, bo w sumie chyba João Melo, czyli ten saksofonista z zespołu z 2015-16, to leworęczny gość jest chyba, a on też grał na tej gitarze albo na takiej samej, tylko dla leworęcznych, nie wiem, ale wiem, że w In Any Tongue grał na niej, prawdopodobnie, tak.
Mhm. Wiesz co? Wydaje mi się, że jednak na swojej kopii, bo pamiętam taki wycinek gdzieś tam zza kulis, gdzie Gilmour, widząc właśnie Melo z tą gitarą, powiedział, że masz dokładnie ten model, na którym ja grałem, tu chyba w latach 70.
A, okej.
tak to sformułował. Natomiast był też taki Ovation z innym strojeniem, na którym na przykład na trasie The Wall grał Snowy White jako drugi gitarzysta.
No to tak. I jeszcze ja słyszałem taką plotkę, taki smaczek, nie wiem, czy to prawda, że Gilmour pożyczył zespołowi Saucerful of Secrets jakiś sprzęt na trasę.
Mhm.
I wydaje mi się, tutaj mogę się mylić, bo mam do dyspozycji tylko koncerty Saucerful of Secrets i DVD, które wyszło z Live at Roundhouse. I tam Lee Harris gra nożem One of These Days. I ja nie jestem pewien, czy to już była ta gitara, czy nie, ale w którymś momencie mam wrażenie, że to była ta sama gitara używana jako lap steel, na której z kolei Gilmour grał Shine on You Crazy Diamond, tą drugą część na Live in Concert. To też To mi się wydaje, że to mogło być to.
Mhm. Możliwe, tak.
Natomiast to też byłoby ciekawe, że David pożyczał gitary nie tylko muzykom ze swojego zespołu, ale też z innego zespołu. Nie wiem, nie mam potwierdzenia, powtarzam tylko plotki, tego się chyba nie powinno robić, ale no tak słyszałem.
Niemniej ciekawy wątek, to na pewno. Michał, kończąc jeszcze wątek tych gitar, które widzimy w katalogu, a ty miałeś przyjemność oglądać również na wystawie, warto też powiedzieć o basach, które są w kolekcji, czy były w kolekcji Gilmoura, bo ich też było sporo. Jest kilka ciekawostek, które można byłoby wymienić. Zawsze kojarzymy Pink Floyd z muzyką, czy z gitarami Fendera Precision, no bo na takich grał zawsze Roger na koncertach. Widzieliśmy też zdjęcia Gilmoura ze studia właśnie z tymi gitarami. Natomiast ciekawostka, bo na przykład w latach 80. mieliśmy gitarę basową Charvela w takim kolorze sunburst, czyli takim kolorze drewnianym, można powiedzieć. I to była gitara bezprogowa, z której korzystał Gilmour i ona pojawiła się na przykład w tych wszystkich najbardziej znanych klasycznych utworach z lat 80. i 90. już post-Watersowskich, chociażby w On the Turning Away, w Poles Apart, a nawet w High Hopes. To też ciekawostka. I właśnie, gdyby nie ten katalog i gdyby nie ta wystawa i aukcja oczywiście, to chyba nigdy byśmy nie podejrzewali o taki sprzęt Gilmoura.
No widzisz, to ja nawet nie wiedziałem o tym. Teraz mi przyszło do głowy, że ta wstawka taka basowa tuż przed ostatnią zwrotką On the Turning Away, którą z radością zawsze grywał Guy Pratt na koncertach, to musiała być właśnie na tej gitarze, dlatego że to tam nie słychać przekraczania progów, więc to musiał ten bezprogowy bas być właśnie. No więc rzeczywiście no, Gilmoura się nie kojarzy z gitarami basowymi, ale to jest dobry basista.
No właśnie.
On grał też na Endless River w utworze chyba It's What We Do co najmniej i pewnie w jakichś innych też. Także ta kolekcja gitar basowych u niego nie dziwi.
Złośliwi powiedzieliby pewnie, że każdy dobry gitarzysta jest też całkiem niezłym basistą. <laughs> I tu jeszcze na koniec taka jedna ciekawostka. Mamy taką gitarę Fender 6. To bardzo nietypowy model, bo to gitara basowa, ale z 6 strunami i z mostkiem tremolo, czyli takim, który jest chociażby w Black Stracie, z tym charakterystycznym Floydem, jak niektórzy mówią. I ta czerwona gitara Fendera 6 była chociażby użyta na The Wall jako bas w Run Like Hell. To też jest duże zaskoczenie i pewnie rzecz, która nigdy by nie wyszła. Jak wiemy, w ogóle te sesje z The Wall są owiane trochę tajemnicą i tam było też wielu muzyków sesyjnych. Natomiast nie, to nie był Fender Precision, a faktycznie to nietypowe urządzenie. Także tych ciekawostek jest bardzo dużo i tu moglibyśmy oczywiście mówić o nich godzinami, no ale przejdźmy do teraźniejszości.
I teraz to wszystko nas właściwie doprowadza do pytania ostatecznie, co zostało w kolekcji, dlatego że na pewno coś zostało. Pierwsza rzecz, która się narzuca, a której nie ma w katalogu, to jest tak zwany Workmate, tak? Czyli to jest ta gitara, która charakteryzuje się dużym Takim, ona jest tak zdarta strasznie, co prawda chyba nawet nie przez samego Davida, tylko przez poprzedniego użytkownika, z tego co słyszałem z jakiegoś wywiadu. To na pewno jest gitara, która została i ta gitara też chyba cały czas jest jeszcze w użyciu, dlatego że jakieś takie było wykonanie Fat Old Sun i Dimming of the Day z artystą, którego niestety zapomniałem w tej chwili imienia i nazwiska, ale był właśnie w Royal Albert Hall kilka lat temu koncert i David tam wystąpił właśnie z Workmate'em gościnnie. Także wiemy na pewno, że została ta gitara i po koncercie poświęconym Peterowi Greenowi wiemy, że zostały na pewno jakieś tam repliki Black Strata.
To prawda. Wracając do Workmate'a, to tutaj warto powiedzieć, że Gilmour sam przyznawał, że to jest jedna z jego ulubionych gitar. To jest w ogóle Fender Esquire jeszcze, czyli poprzednik Telecastera, tak pierwotnie nazywał się Telecaster. No i on był używany przede wszystkim w latach 80., jeszcze się załapał na trasę The Wall, później długa, długa przerwa i Gilmour do niej wrócił na chwilę w 2002 roku przy okazji wykonania Don't Elvisa Presleya.
A tak, tak.
I później na Rattle That Lock ta gitara odgrała znowu kluczową rolę w Today, w Rattle That Lock, w tytułowym kawałku. Natomiast no widać, że jest szczególnie cenna dla Gilmoura. Mówisz o kopiach Black Strata. No tak, no dzięki temu, że Fender teraz produkuje, czy produkował już, bo już zawiesił chyba produkcję tego modelu Black Strata Gilmoura, no to oczywiście Gilmour może korzystać dowolnie z tych gitar, pewnie jeszcze kilka takich replik ma w swoich magazynach, ale też jeszcze jedna ciekawa gitara Stratocastera pojawiła się na jednym z koncertów. Nie wiem właśnie, czy to nie było Dimming of the Day
Richard Thompson, już mi się przypomniało, jak się nazywał.
na koncercie Richarda Thompsona właśnie. I to był czarny Stratocaster z białym pickguardem i z przetwornikami EMG. To są te przetworniki, które były w latach 80.
A, rzeczywiście.
wmontowane do czerwonego Strata i do tego blond Strata, który też gościł na trasie chociażby About Face. To jest o tyle ciekawe, że te przetworniki, one, bo single generalnie jako przetworniki produkują dużo szumu, one miały być bezszumne, natomiast one też charakteryzowały się takim bardzo kremowym, okrągłym, delikatnym brzmieniem, które później słyszymy chociażby na trasie w 94 roku. I Gilmour też do nich wrócił, bo na Black Stracie te przetworniki były zupełnie inne. Też ciekawe i ciekawe, w którą stronę pójdzie właśnie kwestia sprzętu, kwestia gitar przy okazji kolejnych nagrań Gilmoura, bo na razie Yes, I Have Ghosts to kawałek akustyczny.
To prawda, no jedyne co nam pozostaje to Instagram Polly Samson, <laughs> który można obserwować i tam czasami wpadają jakieś zdjęcia, gdzie sobie David brzdąka na jakiejś gitarze i można tutaj spróbować zgadnąć, co to takiego. No, w wywiadzie jakimś powiedział, że na nowym albumie to jego gitarowe granie będzie mniej w takim stylu gitarowego boga, czyli podejrzewam, że mniej w takim stylu, jakim go z jakim go kojarzymy w Comfortably Numb czy In Any Tongue i tak dalej. Chociaż ja myślę, że będą takie rzeczy, on się nie powstrzyma, ale może będzie więcej takiego subtelnego grania, więc może będzie więcej akustycznych brzmień.
Więcej Cohena?
Czy nas to cieszy? Więcej Cohena? No właśnie, no kogo jednych to ucieszy, innych nie. Zobaczymy, bardzo ciekawe. No przede wszystkim jakie będą kompozycje, teksty, w jakiej jest formie gitarowej i też cała ta część brzmieniowa jest zawsze analizowana przez mnóstwo ludzi, no i też sprzętowa, także wszystko przed nami.
Na pewno Gilmour zostawił też lap steela Fendera, tego podwójnego, który od lat był w domowym studiu, ale również w latach 70. był jeszcze używany na koncertach. To wiemy, że również jest jeszcze w posiadaniu Gilmoura i Gilmour pewnie też będzie z niego korzystał, może przy okazji kolejnych nagrań. I jeszcze jedną taką gitarą, o której chciałbym powiedzieć, jest Gretsch. Ten Gretsch, który był używany chociażby w When We Start na albumie On an Island i później na trasie On an Island.
A, ten czarny taki, tak?
Tak, tu z kolei Gilmour mówił, że to jest bardzo toporna gitara, bardzo trudno się na niej gra, inaczej niż chociażby na Gibsonach, gitara z humbuckerami, natomiast ona ma bardzo, bardzo charakterystyczne brzmienie, takie pełne. No i też Gilmour nie wystawił jej na aukcję, także musiała zostać w jego domowym studio.
Tak. I widzę ją na zdjęciu Instagrama Polly Samson, także wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza. <laughs> To ciekawe, że w ogóle Gilmour pozbył się aż tylu gitar. Oczywiście, no trudno ze wszystkich korzystać, z niektórych pewnie korzystał bardzo okazjonalnie. Natomiast nadal, mimo tego, że pozbył się tego sprzętu, możemy, myślę, z czystym sumieniem stwierdzić, że Gilmour nie straci brzmienia. Jak zresztą niektórzy gitarzyści mówią, można nawet wziąć najtańszego Harley'a Bentona czy Squier'a i tak wycisnąć z niego takie brzmienie, które no, spokojnie mogłoby konkurować z najlepszymi modelami Stratocastera.
No dokładnie, no jednak dużo brzmienia, jakieś 70% brzmienia to jest jak naciskasz palce lewą ręką na gryfie i jak trącasz kostką czy palcami prawą ręką i ta reszta może mniej niż 70, ale bardzo dużo w każdym razie, także ja bym się nie obawiał, że jak David sprzedał swoje gitary, to teraz nie będzie brzmiał jak on, to na pewno nie. No i pozostaje nam czekać na nowy album i na jakieś może koncerty. Nie wiem, czy możemy liczyć na jakąś dużą trasę, ale na jakieś kilka koncertów, także trzeba będzie obserwować, co tam w sprzęcie jeszcze zostało i co tam na scenie będzie używane.
Tego się trzymajmy. Fajnie byłoby jako chociażby Spodek Tajemnic zrobić jeszcze relację kiedyś z koncertu Davida Gilmoura. Na dzisiaj to tyle. Dziękujemy bardzo. Do usłyszenia już za 2 tygodnie. Marcin Obłoza.
Michał Adamowicz.
Do usłyszenia.